Cześć, Patrycja Matczak. Witam Was na kanale Studia Treningu Personalnego Welecka 24 i zapraszam na nowy odcinek pod tytułem Trening na świeżym powietrzu. Trening na świeżym powietrzu niesie ze sobą wiele korzyści. Czyste powietrze pozwala na maksymalne dotlenienie całego organizmu, poprawę rytmu serca, a także krążenia. Idealnymi miejscami na zrealizowanie takiego treningu będą parki, lasy, a także siłownie na świeżym powietrzu, tak zwane siłownie pod chmurką, które stanowią także znakomitą alternatywę dla tradycyjnych siłowni, szczególnie w ciepłe dni. W aglomeracji szczecińskiej jest około 30 miejsc, w których można skorzystać z urządzeń przeznaczonych do ćwiczeń na świeżym powietrzu. Jednym z nich jest teren sportowo-rekreacyjny Mierzynianka, na którym obecnie się znajdujemy. Ćwiczenia wykonywane na zewnątrz, podobnie jak i te wykonywane na siłowni, mogą skutecznie poprawić wygląd i kompozycję sylwetki, a także ogólną sprawność fizyczną. Należy stworzyć plan treningowy angażujący wszystkie partie mięśniowe i konsekwentnie go wykonywać, zwiększając poziom trudności, tak aby ćwiczenia stawały się coraz bardziej wymagające. Trening należy wykonywać co najmniej 2 razy w tygodniu przez minimum 1 godzinę zegarową. Pierwszym ćwiczeniem jest przysiad bułgarski. Stajemy mniej więcej w odległości 1 metra przed podestem. Jedną nogę umieszczamy na stabilnym podłożu. Schodzimy do przysiadu tak, aby kolano nogi wykrocznej nie wychodziło poza linię palców, a udo znalazło się niżej linii kolan. Z wydechem wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy na obie nogi w 3 seriach po 10 powtórzeń. I teraz zmieniamy nogę. Drugim ćwiczeniem jest przyciąganie kolan do klatki piersiowej w zwisie. Łapiemy drążek w nachwycie na szerokość barków. Nogi wyprostowane, ciało w jednej linii, miednica w neutralnym ułożeniu. Lekko dopinamy mięśnie brzucha, staramy się podciągnąć kolana do klatki piersiowej. W najwyższym ułożeniu zatrzymujemy i wykonujemy wydech. Ćwiczenie powtarzamy w 3 seriach po 10 powtórzeń. Następnym ćwiczeniem są zakroki. Stajemy na szerokość bioder. Jedną nogą schodzimy do zakroku, tak aby kolano nogi wykrocznej nie wychodziło poza linię palców, natomiast kolano nogi zakrocznej nie uderzało o podłoże. Płynnie i stabilnie wracamy do pozycji. Ćwiczenie wykonujemy w 3 seriach po 10 powtórzeń na nogę.
Zmieniamy nogę. Następnym ćwiczeniem jest wejście na podest. Jedną nogę ustawiamy na stabilnym podeście. Dostawiamy drugą nogę, wykonując pełen wyprost w stawie biodrowym. W górze wykonujemy wydech i powoli schodzimy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy na obie nogi w trzech seriach po 10 powtórzeń. I zmiana nogi. Następnym ćwiczeniem jest podciąganie za pomocą gumy oporowej w nachwycie. Obie stopy wkładamy na gumę. Drążek chwytamy w nachwycie troszeczkę szerzej niż linia ramion. Staramy się ściągnąć łopatkę, uginamy łokcie i podciągamy tak, aby broda znalazła się nad drążkiem. W górze przytrzymujemy chwilkę, znowu do góry i wykonujemy wydech. Powoli, kontrolowanym ruchem wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po 8 powtórzeń. Ostatnim ćwiczeniem jest pompka z gumą oporową. Przechodzimy do pozycji podporu przodem. Dłonie ustawiamy szerzej niż szerokość klatki piersiowej pod barkami. Kręgosłup w neutralnej krzywiźnie, głowa jako jego przedłużenie. Uginamy łokcie, schodząc nisko, zatrzymując na parę centymetrów nad podłożem. Z wydechem wracamy do pozycji wyjściowej. Przez cały czas trwania ćwiczenia pamiętamy, aby spinać mięśnie brzucha, a także mięśnie pośladkowe. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po 8 powtórzeń. Trening na świeżym powietrzu może stanowić także uzupełnienie do pozostałych jednostek treningowych realizowanych w ciągu tygodnia. Należy zawsze pamiętać, aby przed rozpoczęciem treningu wykonać rozgrzewkę. Ma ona na celu przygotować organizm do wysiłku fizycznego, a także zminimalizować ryzyko wystąpienia kontuzji. Idealną formą takiej rozgrzewki może być szybki spacer bądź trucht z miejsca zamieszkania do miejsca realizacji treningu. Ćwiczenia na świeżym powietrzu można wykonać także z dodatkowym sprzętem, np. gumami oporowymi, piłkami czy taśmami TRX. Jeśli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.